Witajcie. Czy antychryst będzie z Chin? Słuchajcie, pojawia się coś niesamowitego, ale to, co się z Chin wyszło w tym momencie, tak naprawdę ma już dosyć spory zasięg, bo oni ewidentnie inwestują w to dosyć spore pieniądze, żeby to promować na całym świecie. Również w Polsce jest promowany Kościół Boga Wszechmogącego. Nie wiem, może ktoś się was załapał na konferencję na Facebooku i tak dalej. I tam jest wszystko prawie identycznie, oprócz takiej jednej pięknej wiadomości. Jak taki film jest, nie? Film chrześcijański, ucieczka z religijnego Babilonu, miasto zostanie zburzone, nie? I puszczamy sobie. I wiecie, jest 991. Bóg wcielony pojawił się w Chinach. Ha, sąd rozpoczyna się od... Widzieliście to? 1991. Bóg wcielony pojawił się w Chinach. I dalej jakiś tam film, już w miarę poprawny doktrynalnie i tak dalej, nie? Już jest wszystko fajnie, nie? No tylko ten Bóg wcielony na początku, tak? Coś tu jest nie tak z tym Bogiem wcielonym, nie? Czytamy komentarze, nikt nie ma nic, żadnego pytania do tego Boga wcielonego do 991 roku. Wszystko jest ok, nie wiadomo, czy komentarze usuwają, czy nie. 432 polubień, bo tego się raczej nie da zmienić tutaj, nie da się tego za bardzo 6 negatywnych, tak? Ale ludzie nie mają nic do tego, że się pojawił, słuchajcie, Bóg wcielony w Chinach. No nie pojawił się, to jak się pojawił, to jest to jakiś z antychrystów, albo jest to już ten główny antychryst. W tym momencie ten człowiek miałby już ile lat? No prawie 30 lat tak naprawdę, tak? Prawie 30 lat, więc możliwe, że w wieku Chrystusowym się nam objawi tak nagle. No już, jak widać, działa. Cała ta konspiracja, słuchajcie, wychodzi na jaw. No bardzo ciekawe, tak? Już jest dyskusja o tym, tak? Pięknie, pięknie ułożeni. Nie wiem, Chińczycy wymyślili własnego antychrysta, czy to jest polityczne, czy to jest... Co to jest? W każdym razie już są te ruchy, że zaczną się pojawiać antychryści i prędzej czy później pojawi się ten jeden główny, tak? Tak będzie, po prostu. No. Możecie wierzyć lub nie. Taki jest teraz porządek świata w tym momencie. Tak to wygląda. Do usłyszenia.